Premiera nowej freeride'ówki od N S Bikes, budżetowa elektryczna przerzutka Srama, Magura wraca na rynek z modelem Gustav Pro, a D J I, czyli producent dronów, wypuścił silnik do rowerów elektrycznych. To oczywiście nie wszystko, o czym dzisiaj powiemy, więc nie przedłużając, zostawcie subskrypcję i lecimy. A zaczniemy już sobie od drugiej z rzędu wygranej naszego ulubionego Francuza Amaury Pierrona. Pigeon.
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 Amaury Pigeon.
Pigeon.
Kolejne zawody z serii Pucharu Świata D H i znowu zawodników nawiedziła potworna ulewa. Jak widać, jednak niektórym riderom takie warunki sprzyjają i czują się jak ryba w wodzie. I jednym z takich riderów jest właśnie Pierron.
Right here.
So Pierron fourth in the U C I World Cup downhill overall as this race got underway. Spent the first couple of races getting back up to speed again, but put himself right back in the conversation with that win in Val di Sole, Trentino last time out. Rocketing down through the top section. He's faster, four tenths of a second up, goes super wide there.
Yeah, a little offline there, but still recovered. I was gonna say this could
Ziomal wyjaśnił wszystkich o potężne sześć i pół sekundy.
be every race now.
Who has got an answer for Amaury Pierron in twenty twenty-four? Loic Bruni was satisfied with his sixth place run. It's about to be blown out of the water by his old nemesis, his old sparring partner. Amaury Pierron crosses the line, six point four seconds faster. <laughs> Max Commencal cannot believe his eyes. Amaury Pierron can
Robiąc tym samym następny legendarny przejazd, bo przypominamy, że na ostatniej rundzie wygrał Val di Sole.
Big mistake, four point one seconds up here. We've been watching Dakota's time be untouched all day.
SRAM wypuszcza nową przerzutkę elektryczną S tysiąc, bo tak nazywany jest nowy model, to budżetowa, budżetowa wersja znanego już A X S-a. Pod nazwą S tysiąc wyszła również korba, więc rozmawiamy tutaj o całej gamie modelowej. Oraz w tej samej linii komponentów, ale już pod inną nazwą, kaseta X S tysiąc dwieście siedemdziesiąt w zakresie od dziesięciu do pięćdziesięciu dwóch zębów. Nie mogę również nie uszczypnąć faktu określenia tej przerzutki budżetową, bo mimo że nie ma jeszcze oficjalnego info, to patrząc na cenę normalnego A X S-a tej przerzutki Igla, to raczej tanio nie będzie. Dalej mamy Specialized i nowego Stumpjumpera piętnaście. Stumpjumper to istna historia na kołach. Serio, jest to model rozwijany i produkowany od czterdziestu trzech Leatt, a ostatnio Specialized wypuścił jego piętnastą wersję. Będzie po prostu jeden Stumpjumper o zmiennej geometrii, oczywiście w wielu wersjach osprzętowych. Skok ramy to sto czterdzieści pięć milimetrów, a przedniego amortyzatora od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu. Jedną z większych zmian to kinematyka ramy, która została dostosowana pod ostatnie nowości w świecie amortyzacji. Do tego taką kontrowersyjną zmianą jest fakt, że nowy Stumpjumper nie ma ani prowadnicy, ani otworu na poprowadzenie linki przerzutki. Po prostu inżynierowie z P E S A stwierdzili, że ten rower zasługuje na wszystko co najlepsze, czyli na elektryczną przerzutkę.
Wow!
Kolejną ciekawostką jest linia części rowerowych od producenta, który przez ostatnie dwadzieścia lat zajmował się tylko protekcją i odzieżą. Mowa jest oczywiście o leatt M T B. Leatt na Eurobike'u przedstawił nowe mostki, kierownicy, pedały S P D i flat oraz gripy. Ciekawy jestem, jak to się przyjmie, bo ja w sumie sam jeżdżę w Leatcie, bardzo lubię i szanuję tą markę, a jak uda się przetestować któreś z tych części, to też pewnie damy Wam znać, jak właśnie się sprawują.
Co? Co, kurwa?
To mi się podoba. O to chodzi. Jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
D J I, producent dronów, kamer, mikrofonów, gimbali i ogólnie tematów filmowych, zbudował silnik do rowerów elektrycznych i to nie byle jaki. D J I ledwo wszedł do świata rowerów i już zaskoczył parametrami swojego silnika. sto dwadzieścia niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, tysiąc watów szczytowej mocy i waga w okolicy dwóch i pół kilograma, co czyni z tego silnika jednym z najlepszych, jak nie najlepszym w stosunku mocy do masy. Inżynierowie z D J I stworzyli również swoje baterie, sześćset i osiemset. I w tym wypadku tak samo, patrząc na konkurencję, są one po prostu lżejsze. Oczywiście jest to świeży produkt, więc czas pokaże, jak z funkcjonalnością i awaryjnością, ale fajnie, że na rynek silników elektrycznych, no bo to też jest jakaś tam osobna dziedzina, wchodzą nowe marki, bo to zawsze napędza rozwój. Chciałem się, więc... Rozwój. Następną premierą jest nowa N S Bikes Soda.
Co ty p***, że bike strefa będzie miała picie?
A nie, bo N S Bikes, dobra. Kurwa. Nie. Sorry.
Znana z dawnych lat freeride'ówka doczekała się wreszcie reaktywacji i wygląda naprawdę ciekawie. Będzie to typowa freeride'ówka, koła dwadzieścia siedem i pół, skok w okolicy stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu, kąty mocno bike parkowe, a premiera tego roweru ma mieć miejsce już w przyszłym roku. Ambasadorka N S Bikes Natalia Niedźwiedź właśnie taką sodę testuje i podesłała nam kilka filmów i fotek. Obczajcie.
Chłopie, coś ty zrobił.
A wy, drodzy widzowie, podzielcie się w komentarzach swoją opinią na temat właśnie sody, czy wam się podoba, czy nie, oraz jaki rower wam przypomina. A najlepszy komentarz nagrodzimy serduchem, bo też czytamy komentarze, także piszcie śmiało. Yo! Każdy pewnie wie, co to jest zawór Shredder lub Presta. Oczywiście są to rodzaje wentyli, samochodowy, rowerowy. Ale czy słyszeliście o wentylach Clik? Jest to patent od Schwalbe, czyli kolejny sposób na pompowanie kół rowerowych. Podobno ma zwiększoną trwałość, lepszy przepływ powietrza i w założeniu ma się mniej zapychać mlekiem od tubelessa. Nowy patent to takie połączenie dwóch klasyków, bo średnica zewnętrzna będzie jak w Preście, ale za to mamy wewnętrzny zawór, jak w Shredderze, czyli samochodowym wentylu. Ciekawe, czy nowy patent przyjmie się i za dziesięć lat będzie standardem, czy może jednak odejdzie w zapomnienie, jak na przykład Schwalbe Procore. Kto pamięta, ten, ten pamięta. Ostatnia nowinka na dziś to nowe heble od Magury. Model Gustav Pro to następca oldschoolowego modelu Gustav. Jest to też odpowiedź na starzenie się modeli M T pięć i M T siedem, bo Gustav Pro to oczywiście hamulec do grawitacyjnej odmiany kolarstwa. Wedle producenta nowe hamulce mają dostać klocki o czterdzieści procent większej objętości i najlepiej będą działać również z nową tarczą o grubości dwa i pół milimetra, czyli faktycznie większa od standardowych tarcz. Przerobiony został również system kanałów olejowych, dzięki czemu odpowietrzanie ma być prostsze i czystsze, o czym pewnie się niedługo dowiemy w naszym serwisie w Bielsku Białej Bike Strefa. Zapraszamy, jak macie coś do zrobienia. Na sam koniec klasycznie propozycje filmowe. Tym razem tak skromnie, krótki edit od Brandona Samenuka, Saver.
A drugi film to ostatnia relacja kanału Sleeper z Leże. Ach, Leże.
Zleży.
Klip w starym stylu z rockową muzyką i oczywiście pięknym downhillem, a pogoda, jak to w tym roku w zwyczaju, zmieniała się dynamicznie. Mega ślisko, mega dużo gleb, a kibice z Francji jak zwykle dali popis. Dzięki Wam piękne za dotrwanie do końca tego odcinka. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę, oczywiście subskrypcję, bo to jest turbo ważne, oraz wyślijcie ten film do Waszych ziomali. Niech się dowiedzą, co tam się dzieje w świecie rowerowym. I Instagramy nasze tutaj i tutaj. Ja jestem Bukiej Adrian z Bike Strefy i widzimy się w następnych odcinkach. Yo!